Co do gody to się coś 2000 dolarów.
Zabieraj się. Mam traumę teraz po tobie.
Wstyd, masala pan zwykły.
Ja idę się przejść.
Totalny spadek robi po 12, 11 już. Tydzień temu, ostatni dni, parę dni tak.
Jak przysiadłem tak.
Poszło się na trochę.
Nastia, chcesz mi pomóc?
Więc zobaczymy, jak siła będzie.
Nie. Ej, robimy, kto będzie dłużej wisiał?
Nie, dzięki.
Dawaj na tym.
Nie.
No?
Nie.
Kto dłużej?
Nie, mogę to po prostu podnieść.
Dawaj, kto dłużej będzie wisiał? 3, 4. Tylko z nim. Do góry.
Siły. Jeszcze spróbuję tego mocno na
Głupia jesteś. Tata is calling!
Ja mam.
A dobra, to chociaż tyle.
Kochanieńki tatuniu.
Tatuś dzwoni?
To kochanieńki tatuń. Któremu?
Halo?
Nie.
A co? Nowy mechanik.
Nie kłam taty.
No dobra jest. Dobra, weź, tato. Przebłagam cię.
Nie masz ładowarki.
Co?
Dawaj tą ładowarkę!
Dała mi tu takie.
Mało procent masz.
Trzymaj. Zmieńmy.
Co?
Siłowo. Też jeszcze nogi podnoszę do przodu. Daleko do przodu.